Więc jakby to był jeden z takich pierwszych dylematów, które tam nam rozjebały ten cały koncept, bo właśnie no, ten ziomek powiedział coś takiego, ja to wziąłem za bardzo dosłownie. On twierdził, że to były żarty, a ja brałem to bardziej do siebie, bo jednak tematyka tego i tak dalej. Ale tak na koniec dnia i tak nie miało to znaczenia, jakby to po prostu pokazało fajnie, jak, jaka jest różnica pomiędzy nami jako ludzie. I w... ciekawe było też, że jakby po latach nadal możemy się spotkać i sobie porozmawiać. Czasami jest naprawdę spoko jakby. To jest właśnie ciekawe, że wiele było takich sytuacji, w których ktoś komuś nadepnął kurwa na odcisk, ale jak się o tym tak pomyśli z takim odstępem, ja bardzo często właśnie po jakichś psychodelikach miałem takie myśli, że, że była osoba, do której dużo żywiłem takiego jakiegoś, takiego nie tyle, że nienawiści, co po prostu takiego żalu za to, że, że taką czy inną rzecz mi wyrządziła. Tak po psychodelikach bardzo często myślałem w takim kontekście, że, że jak ja bardzo lubię tą osobę, lubię prowadzić konwersację z tą osobą. Pomimo tego, że są właśnie jakieś różnice między nami, to wiele razy spotkanie jest po prostu fun. I czy nie można po prostu zostawić to na tym i takie różne właśnie drobnostki polityczne odłożyć jakoś na zaplecze i skupić się bardziej na tym, jak fajnie jest razem spędzić czas. I oczywiście jakieś tam dyskusje się wtrącą. Ważne jest po prostu mieć taki dystans do tego wszystkiego i móc powiedzieć, że no, ty uważasz o tym w ten sposób, ja uważam o tym w ten sposób, nie? Jeszcze jest w tym, że rzeczy są bardzo, tak jak mówię, rozmyte i nie ma tej równej granicy, więc miejmy to na uwadze i zwyczajnie uchylmy czoła, tak. Może ja mam rację, może ty masz rację, nie wiemy tego. Jakby bądźmy otwarci na to, że być może oboje nie mamy racji i sytuacja jest o wiele bardziej skomplikowana niż nasze kurwa wymysły po narkotykach mogą mm, zakładać, nie?